Hej, witaj. Dzisiaj będzie o pewności siebie. Pewność siebie jest bardzo istotną cechą i ma wpływ na każdą dziedzinę naszego życia. Brak tej cechy oznacza kiepskie funkcjonowanie w różnych sferach, sferze towarzyskiej, rodzinnej, prywatnej, zawodowej. Na każdym etapie naszego życia potrzebna nam jest pewność siebie. Ale pewność siebie, pamiętaj, to nie buta, nie arogancja, nie mądrzenie się, tylko takie zdrowe podejście do własnych wartości i do wartości w ogóle uniwersalnych w życiu. Dzisiaj będzie na ten temat pogaducha. Pogaducha, która zachęci do samoobserwacji i do wykształcenia pewnych cech, które mogą prowadzić do pewności siebie, bo człowiek taki mądrze pewny siebie jest prawdziwym błogosławieństwem dla otoczenia. Ludzie lubią mieć w swoim otoczeniu ludzi, którzy są pewni siebie, którzy wiedzą, czego chcą, którzy nie są chwiejni. To są ludzie, do których na ogół mamy zaufanie. Ale ja przestrzegam również w tej pogadusie przed wszelkimi przegięciami i też przed tym, żeby tak za bardzo komuś zawierzyć, bo musimy znać ludzi, z których chcemy cokolwiek czerpać. I dlatego, jeśli się jeszcze nie znamy, to ja mam na imię Gabriela i tu są pogaduchy, w których możecie mnie poznać, a pierwsza pogaducha, która jest wstępem do Emporio Life, mówi w ogóle o mnie. I ja nie lubię, jak mi ktoś wierzy na słowo od tak sobie. Trzeba wiedzieć, komu się wierzy i komu się ufa. I dlatego, jeżeli przerobisz tu pewne pogaduchy i pewne medytacje i będzie Ci się podobało, to proszę subskrybuj i kliknij taki dzwoneczek, żeby wracać do nas, bo wtedy YouTube będzie Ci przypominał o każdej nowej publikacji. Serdecznie dziękuję też za wszelkie lajki i za wszystkie opinie, za to, co do mnie piszecie, bo podpowiadacie mi nowe tematy. A teraz już pogaducha. Serdecznie zapraszam i miejcie się dobrze. Wszystkiego dobrego. Pogaduchę o pewności siebie zacznę od tego, skąd się bierze jej brak. I nie będę się nad tym za bardzo rozwodziła, bo lubię mówić o pozytywach i lepiej poświęcić więcej czasu temu, co zrobić, by tą pewność siebie wzmocnić.
Natomiast nie jesteśmy pewni siebie dlatego, że za często myślimy o sobie w sposób negatywny. To chyba nasz główny problem. Jesteśmy zbyt samokrytyczni. Mamy też często tendencję do natrętnych myśli. Myślimy o przeszłych, nieprzyjemnych wydarzeniach. Te myśli powracają, pojawiają się zbyt często. Brak nam wiary wtedy we własne siły i w to, że nam się uda. Jesteśmy pesymistycznie nastawieni i oczekujemy najgorszego scenariusza. Oczekujemy sytuacji, które prowadzą do tych samospełniających się przepowiedni, które kreujemy. Realizujemy wyświetlane w naszych głowach negatywne scenariusze. Mamy wrażenie, że nie posiadamy wystarczających kompetencji. Bardzo często myślimy o sobie, że jesteśmy niewystarczająco dobrzy. Towarzyszy nam wstyd przed innymi, nieuzasadniony strach przed niepowodzeniem. Stronimy od ludzi niesłusznie, bo są tłem do nabywania pewności siebie. Ważne, potrzebujemy ludzi. Mamy kompleksy na temat swojego wyglądu lub charakteru. To tak z grubsza te powody, dla których nie jesteśmy pewni siebie. Brak nam często, niestety, takiej zdrowej pewności siebie. Oczywiście każdy z tych punktów można rozłożyć na czynniki pierwsze, ale to już jest twoja praca. Jeżeli któryś z tych powodów, które wymieniłam, zwrócił twoją szczególną uwagę, to go przeanalizuj. Przeanalizuj i pożegnaj. Jak się nie uda, to poszukaj pomocy. Pamiętajmy jednak, że każdy ma od czasu do czasu takie myśli. To normalne. Stają się one naprawdę destruktywne wtedy, kiedy zaczynają mieć wpływ na przebieg twojego życia i utrudniają normalne funkcjonowanie w życiu codziennym. Jeżeli pojawiają się z rzadka od czasu do czasu, to jest to normalne. Ale taki przewlekły brak pewności siebie jest bardzo dotkliwy i niszczycielski. Często obok innych czynników bierze udział w tworzeniu się poważnych zaburzeń, które mogą przekształcić się w choroby psychiczne typu depresja, zaburzenia odżywiania i nerwice. Warto mieć świadomość, że pewność siebie nie oznacza tylko poczucia własnej wartości. Budowanie pewności siebie to proces, w trakcie którego trzeba zadbać również o znajomość swojej tożsamości, czyli o tę świadomość, nad którą tu, na tym kanale cały czas pracujemy. Oba te czynniki łączą się, tworząc wiarę we własne siły, wzmacniając poczucie bezpieczeństwa.
A to bardzo potrzebujemy. Na nasze postrzeganie siebie, czyli samoocenę, wpływ mają myśli o nas samych, a także informacje zwrotne otrzymywane na nasz temat z otoczenia. W relacji z najbliższymi, z partnerami, z przyjaciółmi, współpracownikami, a także doświadczenia wyniesione z domu. Bo istotne jest to, jak nas traktowano i ma to wpływ na to, jak się dzisiaj czujemy i jak siebie postrzegamy oraz jakie były nasze stosunki z rodzicami czy z rodzeństwem. To wszystko ma dzisiaj wpływ na tą pewność siebie. Ogromny wpływ na to też mają relacje i informacje z otoczenia otrzymywane w tym wieku takim nastoletnim, bo koledzy czasami byli okrutni. A potem z kolei mają wpływ przebyte doświadczenia życiowe, doświadczone traumy. Ważna jest także rola społeczna, w jakiej się sami ustawiliśmy bądź zostaliśmy ustawieni. Istotną sprawą jest również nasz status społeczny i kontekst kulturowy. Każdy z tych czynników będzie dla poszczególnej osoby miał słabszy bądź silniejszy wpływ na postrzeganie siebie i tą zdrową pewność siebie. Prawdziwa pewność siebie to też czerpanie ze swojego wnętrza, z własnych osobistych wartości, a nie z zewnątrz, z opinii innych ludzi. Zdanie innych jest zmienne, dlatego my, jako osoba, nie powinniśmy od tego zależeć, lecz czerpać z własnych źródeł. Tym wglądom w siebie służą też medytacje, które tu prowadzę, które często znajdziecie tu na moim kanale, częściej niż pogaduchy, bo one właśnie wyłączają negatywne myślenie i pozwalają w ten sposób, poddając się pozytywnym sugestiom, uwierzyć w siebie. No ale co jeszcze można dla siebie zrobić w tej sferze, tak absolutnie realnie i świadomie? W jaki sposób budować tą pewność siebie? Otóż są też takie praktyczne wskazówki, jak można to zrobić. I warto to zrobić. Istotnym jest między innymi poznanie siebie. Zdanie sobie sprawy z tego, jakie mamy zasoby, zastanowienie się nad tym, co lubimy najbardziej. Wiedza na temat własnej osoby może bardzo pomóc w poznaniu swoich reakcji, zwłaszcza tych takich w nieprzyjemnych sytuacjach, a także swoich pragnień, możliwości i zasobów, a to wszystko prowadzi do tego, że nabywamy pewności siebie. Pewność siebie to wiedza, wiedza o sobie.
Następna rada to po prostu bądź sobą i odkrywaj własną tożsamość. Zaakceptuj siebie takim, jakim jesteś na tym etapie. Nawet jeśli odczuwasz pewne braki i czujesz się w niektórych sytuacjach niekomfortowo. Zaakceptuj to. Zaakceptuj to, zacznij od tego. Możesz widzieć swoje wady i niedociągnięcia, ale jednocześnie nie musisz się za nie krytykować, lecz możesz pracować, aby je zmienić. Na to, jacy jesteśmy, składa się bardzo wiele czynników. I nie warto ich czasami zbyt dogłębnie analizować, tylko skupić się na tym, co zrobić, żeby było lepiej. Zaakceptuj to, co było i pozwól sobie iść dalej. Daj sobie szansę na swobodną zmianę, bez towarzyszących wyrzutów sumienia i wiecznej presji, którą wywierasz sam na sobie. Istotnym jest także, by siebie nie zamęczać, tylko realizować mniejsze cele. Zacznij od mniejszych celów, a w końcu zrealizujesz i ten największy. Uwierz we własne możliwości. Uwierz, że realizowanie celów, nawet kiedy wydają ci się nierealne, często wynika tylko z liczby podejmowanych prób. Wiele rzeczy nie przyjdzie samo. Wiele rzeczy musi być okupionych pracą. Jednak to jest właśnie przejaw wytrwałości i cecha ludzi pewnych siebie. Nie odpuszczają, idą dalej, pracują. To taka zwykła wiara w to, że damy radę i to znacznie zwiększy tempo realizacji planu. Kolejna rada wymaga zrozumienia siebie i wyciszenia, a temu, jak wiesz, służą medytacje. Ta rada jest bardzo istotna dla polubienia też siebie i dla spokoju. Ważnym też jest zawierzenie swojej intuicji. Wyczuj się na swoją intuicję i postępuj zgodnie ze sobą, zaufaj sobie. W podejmowaniu decyzji kieruj się swoimi przemyśleniami, doświadczeniami, ale głównie intuicją. Rady innych osób mogą być bardzo wartościowe, jednak ostatecznie do nas należy pokierowanie własną przyszłością, a nie do osób z zewnątrz. Zastanów się, czy twoje wybory podyktowane są działaniem i wpływami, i wpływami innych.
A może jednak twoją przemyślaną decyzją? To ważne, mieć świadomość tego, bo tylko wtedy możesz to zmienić. Jeżeli korzystasz z wskazówek innych, to weryfikuj, czy są one prawdziwe, czy posiadasz zaufanie do tej osoby, czy jest ona dla ciebie w jakimś stopniu autorytetem. A co za tym idzie i co jest wręcz najistotniejsze, czy ma ona na uwadze twoje dobro. I jeszcze jedno. Pamiętaj zawsze, że brak decyzji to również decyzja. I czasami trzeba się wstrzymać na chwilę i zastanowić się, jakie intencje ma osoba, której słuchamy. To jest bardzo istotne. Ja często o tym mówię. Nawet jak mnie tu słuchasz na tym kanale, to dowiedz się, kim ja jestem. Nie musisz mi wierzyć w ślepo, a nawet bardzo by mnie to martwiło, gdyby tak było. Kolejna rada. Nie bądź dla siebie zbyt surowy i nie oceniaj się zbyt pochopnie. Spokojnie buduj pewność siebie na poczuciu własnej wartości, nie na osiągnięciach, nie na jakichś takich przebłyskach osiągnięć. To, co robimy i czy osiągamy sukcesy, jest ważne, jednak nie powinno przesądzać o realizacji celu ani o, rea- o relacji z samym sobą. O podstawie tej relacji stanowi sama akceptacja, miłość do siebie i wyrozumiałość. Osiągnięcia, owszem, bardzo podbudowują ego. Jednak wtedy w wyniku utraty osiągnięć następuje utrata pewności siebie, a tak nie powinno być. Wartość powinna wypływać z tego, jakim się jest, a nie z przypisywanych od czasu do czasu laurów. To bardzo uzależnia i potem często powoduje ogromne problemy. No i rada chyba ostatnia, ale też <laughs> najważniejsza, myślę, bądź optymistą i patrz na pozytywne strony każdej sytuacji. Bądź pozytywnie nastawiony do życia i do rozwoju spraw. Okoliczności bywają niekiedy bardzo niekorzystne, lecz nie dobijaj się jeszcze nimi, nie trać dystansu. Nie skupiaj się tylko na problemach. Wiele z nich jest efektem naszej interpretacji, tylko naszej interpretacji. To bardzo często nie są fakty.
Często są to też rzeczy, na które albo nie mamy wpływu, albo są naprawdę przejściowe i wtedy pomyśl, czy będzie to istotne jutro, a jak odpowiedź będzie brzmiała tak, to czy będzie to istotne za tydzień, za miesiąc, za rok. I kiedyś usłyszysz sam od siebie, że nie. Nie skupiaj się więc na negatywnych sprawach, bo może to mieć niekorzystny wpływ na proces budowania pewności siebie i z reguły bywa bezcelowe. A właśnie widzenie dobrej strony rzeczywistości pomaga cieszyć się z małych rzeczy oraz sprawia, że nawet małe sukcesy mają ogromne znaczenie. I jeszcze prośba na koniec. Bądź dobry dla siebie i trenuj pewność siebie. Można to też robić, budując w myślach teksty, które użyjesz, gdy ktoś będzie chciał cię dotknąć lub zaskoczyć ciebie, a ty nie będziesz miał na przykład wiedzy w tym temacie. Będziesz się poruszał na gruncie, na którym nie czujesz się pewnie. Ja byłam kiedyś osobą bardzo nieśmiałą. Ja wiem, że teraz, jak to mówię, to wiele osób się z tego śmieje, ale latami nad tą nieśmiałością pracowałam. Najpierw w cudzysłowie zabijałam nieśmiałość pracą w recepcji hotelu. I brak mi było na początku pewności siebie. Układałam sobie w głowie na różne okazje teksty. I robiłam to tak długo, aż przerodziło się to w swobodny sposób bycia. Potem podjęłam następne wyzwanie. Pracy w bardzo dużym koncernie niemieckim, który potem wszedł w świat, świat, w skład światowego holdingu. Pamiętam dokładnie te problemy z pewnością siebie, ale pracowałam nad tym wytrwale, aż doczekałam się opinii osoby, której nie dało się, mówiąc kolokwialnie, przegadać. Ale uwaga, osoby lubianej, bo pewność siebie to również przyznanie, że się czegoś nie wie i umiejętność proszenia o pomoc. Nie myl pewności siebie z wymądrzaniem, arogancją i butą. Ludzie często tacy są, ale to na ogół tylko fasada, za którą kryje się słaby, niewierzący w siebie człowiek, który atakuje ze strachu, by się z niczym nie konfrontować. Pamiętaj w takich sytuacjach, że ci ludzie są godni współczucia. Poza tym tkwi jakiś ich problem i nie musisz w nim uczestniczyć. Współczuj, idź dalej. Bądź więc dobry dla siebie i bądź mądry. Pamiętaj, że w każdym momencie możesz zacząć szczęśliwe, dobre życie. Pracuj nad sobą, ale jednocześnie ciesz się życiem.